Seniorów i mieszkańców gminy Tymbark. Witam władze samorządowe gminy Tymbark oraz zaproszonych gości. Pragnę powitać panią wicestarostę Agatę Ziębę. Pana radnego powiatowego, pana Czesława Kawalca. Gospodarzy gminy Tymbark, przewodniczącą Rady Gminy Tymbark Stanisławę Urbańską, wójta gminy Tymbark Pawła Ptaszka, kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, organizatora dzisiejszej imprezy, panią Annę Gawron wraz z pracownikami, panią sekretarz gminy Dorotę Ogórek. Nie wiem, czy pani skarbnik, o, jest pani skarbnik, panią skarbnik Elżbietę Janie. Witam radnych gminy Tymbark, panią Zofię Jerz, pana Zbigniewa Hojnora oraz pana Krzysztofa Wiśniewskiego. Szczególnie witam księdza seniora, księdza Franciszka Malarza. Oraz nasze media, panią Irenę Wilczek-Sowę, portal Tymbark. Szanowni Państwo, w klimat dzisiejszego spotkania wprowadzą nas najmłodsi mieszkańcy gminy Tymbark, przedszkolaczki z przedszkola samorządowego w Tymbarku, którzy specjalnie dla Państwa przygotowali program. Zapraszamy.